Siema, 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 z tej strony katlove, witam was serdecznie i dzisiaj, moi kochani widzowie, nagrywamy drugi odcinek z Q and A. Więc tak, bez przedłużania przejdźmy do odcinka. I jeszcze takie dwa słowa wstępu, chciałem was poprosić o łapkę w górę oraz subskrypcję i komentarz, ponieważ rozwija to mój kanał i też widziałem, że około pięćdziesiąt procent osób, które oglądają moje filmy, nie mają subskrypcji na kanale, więc kliknijcie tam niżej w suba, będzie fajnie. A i też pamiętajcie, żeby zadać pytania w sekcji komentarzy, ponieważ stamtąd będę wybierać pytania do kolejnego odcinka, który pojawi się może za jakiś tydzień, dwa lub trzy. Zobaczymy, jaki będzie odzew, więc tyle słowami wstępu, przejdźmy do tego, co chciałbym wam dzisiaj przedstawić. Więc pierwsze pytanie na dzisiaj, Holy Moly, co tak naprawdę dają łapki w górę i w dół? Łapki w górę dają mniej więcej tyle samo co łapki w dół, czyli pozycjo- lepsze pozycjonowanie się, no i też jakby wskazówkę dla twórcy, czy jego filmy podobają się odbiorcom, bądź też nie, więc yy, tak naprawdę ani to, ani to jakby wam nie obniża kanału, po prostu zostawiając reakcję, kanał idzie wyżej, więc jakby dlatego wiele twórców prosi właśnie o łapki, żeby po prostu wasze filmy były wyżej w wyszukiwarce. Małe jest słowo, jaka jest twoja ulubiona kategoria filmowa i film? E, tutaj niestety nie odpowiem wam w jednym zdaniu, jaka jest moja ulubiona kategoria filmowa, ponieważ bardzo lubię horrory, lubię science fiction, lubię filmy bla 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 bla, parapsychologiczne oraz jakby naprawdę wiele różnych fantazji i tak dalej. Więc myślę, że jeżeli chodzi o to, to byłoby na tyle. A jeżeli chodzi o film ulubiony, może być to e, Jestem numerem cztery, bądź też Jumper, ewentualnie Push, bądź też Kronika. Emilionek, będziesz nagrywał coś innego? Oby nie. Więc tak, jeżeli chodzi o tematykę na kanale, będzie to jakby nadal LOL oraz no tam, Jezu, rzeczy związane z Katariną, ale myślę, że z czasem jak uzbieramy cel donate'ów, którym jest właśnie kamera, to myślę, że wreszcie będę nagrywać jakieś rzeczy takie troszeczkę inne też, czyli jakieś tam rzeczy z ligi w prawdziwym świecie, może jakieś tam specjale, rzeczy z twarzą, Q and A z twarzą i tego typu rzeczy, więc myślę, że póki co nie planuję zmiany y, odejścia od LoLa, myślę, że na razie dobrze jest jak jest. Eryk, co sądzisz o nowym Nunu? Jak sami wiecie, jakby zazwyczaj nie wypowiadam się na ten temat w momencie, kiedy postać nie wyjdzie na serwer live, ponieważ zawsze jak jest na P B E, czy to rework, czy to nowa postać, zawsze troszeczkę inaczej się różni, więc jeżeli zobaczę przeliczniki na serwerach live, wtedy wam odpowiem, jaki jest Nunu, ale aktualnie myślę, że może być ciekawy, no i po prostu czekam, aż wyjdzie. E, D J Drink, czy kiedykolwiek uwolniłeś Barabasza w szkole? Pozwól, że nie będę czytać całego niku, bo jest naprawdę długi, to powiem po prostu Jan Krudzik. Katlove, czy masz zamiar zmienić maina, czy gdy się znudzi Katarina, masz zamiar odejść od Lola, czy znaleźć nowego maina? E, więc tak, jeżeli chodzi o aktualną sytuację, jest to granie Katariną, nie nudzi mi się jakoś, więc dalej będę ją grać, myślę, że jeszcze kolejne lata. E, czy jak mi się znudzi, to odejdę od ligi? Znaczy powiem tak, Katarina w pewnym sensie mnie trzyma przy tej lidze, ale myślę, że jak po prostu mi się znudzi, to poszukam czegoś innego. Więc myślę, że pozostanę jeszcze z ligą przez kilka lat, zobaczymy, jak to będzie wyglądało i czy będzie, czy jak, Jezu, czy właśnie będziecie chcieli, żebym właśnie przy tej lidze dłużej został.
Kacper Kmak, czy twoja rodzina wie o nagrywaniu? Myślę, że tak, szczególnie kiedy robię w nocy live'a. Kot Garfield, jakie jest twoje ulubione jedzenie? Jezu, myślałem, że nikt mnie o to nie zapyta. Jest to oczywiście kurczak, wszystkie pochodne od kurczaka, czyli e, wszystkie filety jakieś robione, gyrosy, jakieś, nie wiem, podudzia, udka, wszystko co jest z kurczakiem, po prostu, aha, uwielbiam. E, Szatu, kiedy mi tam na dworcu P K S z widzami? Powiem tak, już niedługo zaczyna się szkoła, więc będę codziennie na dworcu dwa razy dziennie, więc jeżeli ktoś mieszka w Białymstoku bądź okolicach i chce przyjść pogadać, to naprawdę można mnie dorwać codziennie na dworcu P K S. Więc ktoś chce, zapraszam. Lel Arantes Meti, motocykl czy auto? Myślę, że zdecydowanie motocykl. Zielow, siema. Siema, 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 z tej strony Katlove. <laughs> No nie. Więc tak, było to już os- ostatnie pytanie na dzisiaj, więc zadawajcie kolejne. Dziękuję, że to obejrzeliście do końca. Jeżeli to obejrzałeś, napisz w komentarzu budyń. No i do każdego budynia przypnę serduszko, <laughs> więc trzymajcie się, siema, do zobaczenia, no i dobrej nocy bądź też dnia.